Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w pierwszej zapowiedzi meczu Wisły Kraków w tym sezonie. Bardzo się cieszę, że w końcu będę mógł dla Was tego typu materiał nagrać, no bo powiem szczerze, dawno nie miałem okazji, więc, więc z tego się bardzo cieszę. I cieszę się dlatego też, że nowy sezon, nowe nadzieje i te nadzieje na pewno są duże, są też na pewno uzasadnione, bo ruchy Wisły Kraków w tym okienku są bardzo dobre, znaczy bar- czy są bardzo dobre, to się oczywiście przekonamy, ale, ale na pewno mają duże szanse powodzenia. Jest też naprawdę w moim mniemaniu bardzo dobry trener. No, generalnie wszystko się zgadza, dużo, dużo, dużo w tym okienku dobrego się wydarzyło i może się jeszcze wydarzyć, co, co jest w tym wszystkim najlepsze. No i myślę, że, że z dużymi nadziejami będziemy patrzyli na ten sezon. Pierwsza kolejka z Zagłębiem Lubin u siebie, także też bardzo fajnie, że będziemy mogli ten mecz obejrzeć z wysokości trybuny. To, to jest też bardzo pozytywna informacja dla nas, kibiców Wisełki. Również, również cieszy to, że jednak Zagłębie Lubin no, miało swoje problemy w tym całym okresie przygotowawczym, bo a, trener, z którym było dużo, dużo zamieszania, o tym powiemy za chwilę, i B, transfery, których co prawda są, ale no nie jest ich zbytnio dużo. Jedyne co tutaj można zauważyć, że no osłabień nie ma zbyt wiele, więc to jest też, to, to też może jest, przemawia na ich korzyść, ale mimo wszystko problemy, co by nie mówić, są zauważalne i na pewno ten zespół nie przygotowałby się tak, jakby tego oczekiwali kibice, działacze i myślę też sami zawodnicy, chociaż nie chciałbym tutaj osądzać, bo, bo jednak być może, być może ten zespół będzie w tym meczu z nami dobrze wyglądał i będę musiał te wszystkie słowa, które teraz powiedziałem, że tak powiem, odszczekać, a tego bym bardzo nie chciał robić. Ale w każdym razie, no, no czekamy na ten mecz z tego, z tego względu, że no chcemy zobaczyć Wisłę, jak będzie się prezentowała, czy te wszystkie no, pozy- pozytywne sygnały docierające z naszego obozu były, były uzasadnione i, i, i czy były no, zgodne z prawdą po prostu. No, tego jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi. Nie ukrywajmy, no, że oczekiwania wobec tego zespołu są, są duże. Ale zanim o nas, o naszych tutaj, o naszej tutaj sytuacji, no to powiedzmy jednak parę słów o, o zespole miedziowych. Zacznę może od transferów, bo to jest zawsze trochę najciekawszy element. Ich nie ma dużo. Jak powiedziałem na samym początku, faktycznie nie osłabili się jakoś bardzo i to jest duży plus. Aczkolwiek ja na przykład wyczuwam to, że tych wzmocnień nie jest jednak na tyle dużo. Bo, bo jednak wydaje mi się, że, że można było się tu, chociaż okienko się jeszcze nie skończyło, więc tutaj nie przekreślam, ale na ten moment tak naprawdę przyszło dwóch, myślę, w miarę ciekawych zawodników, którzy Mo-, wydają się być wzmocnieniami, ale na, na ile, na ile będą wzmocnieniami, to się, że tak powiem, okaże. E, więc zacznę może od obrońcy, hiszpańskiego obrońcy, Jan Soler, który ostatnio występował w lidze słowackiej, w Zemplin Michalowce. No i teraz z Zagłębiem podpisał dwuletni kontrakt. No i jeśli chodzi o jego taką historię, no to tak. Na początku swojej drogi występował w młodzieżowych zespołach Espanyolu, Almerii, a także Fulham. Później jakby powrócił do Hiszpanii i w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeszedł z Atletico Malugeno do Zemplin właśnie Michalowce. No jeśli chodzi o ostatni sezon, no to dwadzieścia osiem spotkań, w których zdobył jednego gola. No ale jest to oczywiście obrońca, więc być może nie jest to, nie są to jakieś bardzo złe liczby. E, więc mówię, no, no nie jest to jakiś wybitny piłkarz, aczkolwiek z całą pewnością może to być wzmocnienie, a jak na ile duże, no to się okaże. A tutaj ten drugi zawodnik to jest zawodnik, można powiedzieć taki no, no w miarę aktualny, bo całkiem niedawno ten transfer doszedł do, do skutku. Jest to Erik Daniel. To jest co prawda wypożyczenie na cały sezon, no ale no jest to jakiś tam ruch, może nie tyle transferowy, transfery raczej się kojarzą z kupnem zawodników, no ale no nie, no w sumie można to podciągnąć pod transfery. No i trzeba powiedzieć tak, że no dwadzieścia dziewięć lat, czy on coś osiągnął? No można powiedzieć, że tak, no bo jednak y, wywalczył dwa mistrzostwa Słowacji, y, a także dwukrotnie sięgnął po krajowy puchar. Y, Jeśli chodzi o poprzedni sezon, bo myślę, to jest oczywiście, nie powiedziałem jaka pozycja, to jest skrzydłowy, pra-, prawy skrzydłowy. Generalnie w poprzednim sezonie zaliczył we, jakby we wszystkich rozgrywkach, czyli Puchar, Liga i, i Puchar Krajowy, trzydzieści sześć spotkań, które okrasił sześcioma bramkami i dziewięcioma asystami. Więc czy to są jakieś wyborne liczby? Nie, no nie są złe generalnie, tylko trzeba sobie zadać pytanie, bo to jest kolejny zawodnik z, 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 z no, Slovany Bratisława, tak? Więc słowacka liga. Czy słowacka jest dużo, dużo lepszą ligą, czy w ogóle jest lepszą ligą od polskiej? No, no mam, raczej nie sądzę, że jest mocniejsza, chociaż patrząc na niektóre mecze y, <laughs> tej kolejki w naszej rodzimej ekstraklasie, no można by mieć pewne wątpliwości, aczkolwiek wydaje mi się, że mimo wszystko Liga, Liga Polska wcale nie jest, nie jest gorsza od Ligi Słowackiej, ale nieważne, no miał tam jakieś liczby, Czy ten zawodnik wypali, to też się okaże. No i tak naprawdę na tym, trzeba powiedzieć, to jest koniec ruchów transferowych Zagłębia Lubin na ten moment, na moment pierwszej kolejki, w której podejmą Wisłę Kraków właśnie. Więc no, przy, przy, przy ruchach transferowych Białej Gwiazdy no tutaj wypadają blado. Aczkolwiek no, prawdą jest też to, że Wisła Kraków pożegnała mm, na samym początku już chyba z dziesięciu zawodników. Teraz, teraz dosz, doszli kolejni, więc mm, myślę, że tutaj no, du- dużo, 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 dużo yy, pożegnań było. Tutaj jakby ten skład został utrzymany, yy, ale mimo wszystko no, wydaje się, że troszkę ten skład nie jest, nie jest najlepszy, tak? Nie jest najlepszy, ale to, że skład, to jeszcze by się dało przeboleć, prawda? No bo tutaj myślę, że jakoś, jakoś ten zespół będzie funkcjonował. Myślę, że środek tabeli z tym składem byłby w zasięgu, gdyby, no właśnie, nie zamieszanie z trenerem, bo jak pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to tutaj się dowiecie, trener Szewela został, no, można powiedzieć, wykupiony przez inny klub. No i niestety e, Zagłębie Lubin zostało, że tak powiem, bez e, została bez trenera przez długi okres, no bo dopiero szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, już będę tak dokładny datowo, że hej, dariusz Żuraw rozpoczął pracę. No ale słuchajcie, no tak, mecz mamy dwudziestego szóstego, a szesnastego lipca chłop rozpoczął pracę. No więc z tego wynika tak, że zespół no nie będzie grał tego, czego by pewnie chciał właśnie ten szkoleniowiec, który wcześniej trenował Lecha Poznań. Czy z sukcesami to bym tak, no, zakwalifikował się do europejskich pucharów, tam w europejskich pucharach yy, zakwalifikował się do, yy, do, do fazy grupowej Ligi Europy. Tam nawet się zaprezentował Lech całkiem przyzwoicie, yy, więc okej. Okay. Więc coś, coś, coś można o tym trenerze powiedzieć dobrego, aczkolwiek no nie ma zbyt wiele czasu, więc tak naprawdę tej swojej filozofii, tej swojej koncepcji nie mógł przedłożyć, więc tutaj no, na pewno działacze czy, czy zarząd klubu no, no, nie, nie za bardzo się postarał i, i tutaj na pewno wiele osób będzie, kibice mają pretensje o to na pewno. Ehm, więc no, ciężko powiedzieć, jak ten zespół będzie grał, no bo no, jednak no, Dariusz Żuraw, no, nie sądzę, że w, w tyle dni coś, coś zdołał zrobić wielkiego, raczej ewentualnie jakieś kwestie taktyczne, może jakieś schematy akcji, ale też ich nie będzie tutaj za dużo i tutaj widzę przewagę Wisły Kraków, bo jednak tu był solidny okres przygotowawczy, yy, tutaj no, trener no, Adrian Gula miał no, całkowity wpływ na to, jak drużyna będzie grała. To nie było tak, że on przyszedł dwa tygodnie po okresie, czy nie wiem, dopiero, nie wiem, trzy, trzy dni, nawet trzy dni po okresie, trzy dni no, trzy dni po obozie czy coś takiego, nie. Po prostu jest, jest od, od początku, jak się ten sezon, jak się ten okres przygotowawczy rozpoczął, to on był już. I, i to jest właśnie pozytywne i to jest duża przewaga Wisły Kraków. A jeśli chodzi tutaj o, o, o Zagłębie, tutaj sytuacja wygląda zdecydowanie, zdecydowanie gorzej. Ja uważam, ja to wiele razy mówiłem, ale myślę, że mogę, mogę się powtórzyć. Zagłębie Lubin to jest najbardziej, uważam, marnowany potencjał tego klubu, bo uważam, że ten klub z takim budżetem, z takimi możliwościami, przede wszystkim no, tam jest naprawdę infrastruktura na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Myślę, że oprócz Lecha, Legii, no to, to, to jest top w Polsce. No trochę dziwi mnie jednak to, że, mm, że jednak te wyniki sportowe są słabe, no ale to patrzę na tych ruchach, które tutaj wam mm, po części przedstawiłem. No trochę to smutne, co prawda okienko transferowe się jeszcze nie skończyło, więc to nie jest ocena taka definitywna, ale na pewno na ten moment wygląda to słabo. No ale też nie, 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 nie lekceważyłbym tego zespołu, bo, bo czasami właśnie takie niepozorne kluby wydawałoby się, no, które powinny być bez formy, później się jakoś tak dzieje, że, że ta forma w jakiś magiczny sposób przychodzi. Dobrze, ale my teraz zajmiemy się Wisłą Kraków. Myślę, tyle, tyle chciałbym powiedzieć o Zagłębiu. Jeśli chodzi o Wisłę, na początku powiem, kto nie zagrał, bo nie, nie zagra w tym spotkaniu. Nie zagra Alan Uryga, to wiadomo. Nie zagra też Adi Mehremić, to jest też ważna informacja. No i nie zagra też Patryk Plewka. Reszta będzie do dyspozycji trenera Guli. Również chciałbym tutaj na sam początek zaznaczyć bardzo, ktoś powie oczywistą informację, ale, ale jednak wartą, wartą odnotowania. Jakub Błaszczykowski przedłużył kontrakt o, o kolejny sezon, czyli do dwa tysiące, no do końca, do, no, no tak, o kolejny sezon. Nie, myślę, że, że więcej tutaj nie trzeba dodawać. No niby coś oczywistego, ale jednak mimo wszystko zawsze fajnie, że jest to jakoś udokumentowane, chociaż no, to jest właściciel klubu, więc to byłoby dziwne, że no to wiadomo, że zawsze wywołuje jakiś śmiech na Twitterze, ale generalnie trzeba się cieszyć, że, że właśnie tego typu, te, tego typu osoba, jak, jak, jakże ważna dla klubu, przedłużyła kontrakt i będzie nas jeszcze, mam nadzieję, że ten sezon dla Kuby będzie no, o wiele, o wiele bardziej zdrowotnie lepszy, bo, bo myślę, że jeżeli on jest zdrowy, no to on może dawać naprawdę dużą jakość sportową. Wciąż sportowo może dużo Wiśle Kraków dawać. Nie tylko jakieś tam morale czy coś ten deseń, ale też po prostu sportowo. Tak, ale to jest, to jest informacja numer jeden. Druga informacja, która też jest ciekawa, Czuka, że tak powiem, Czuki już nie zobaczymy w Wiśle Kraków, no chyba że przyjdzie <laughs> za kilka lat, ale nie sądzę.
Oczywiście rozwiązał kontrakt za porozumieniem stron, więc jego też nie zobaczymy. Więc można by powiedzieć, że oficjalnie pozbyliśmy się szrotu. Także to są dobre informacje przed tym pierwszym spotkaniem. Na pewno są duże nadzieje. Nadzieje są względem Adriana Guli, względem piłkarzy, którzy przyszli. Naprawdę dużo jest takich piłkarzy, którzy już teraz prezentują wysoki poziom. Na pewno Magdui jest takim piłkarzem, według mnie, który jest pewny, że on, że on będzie dobry. Pokazał mi to w, praktycznie w każdym sparingu, jakim on grał. Naprawdę chłop rozgrywa piłkę. Go, też ma coś, co mnie na przykład bardzo cieszy, piłka mu nie przeszkadza. To nie jest tak, że on tą piłkę gubi. Nie, właśnie mu ta piłka, jakby tam, tam ktoś mu klejem przykleił ją. Naprawdę no, ciężko mu jest ją zabrać, on się bardzo dobrze przy tej piłce utrzymuje. Również jest to taki bardzo inteligentny zawodnik. To, to też jest kolejny plus. Inteligencja zawodnika, no naprawdę, w, szczególnie w takiej lidze, jak jest Ekstraklasa, od, od, od czasem jest to naprawdę trudno, żeby taki zawodnik przyszedł. No on to ma, on to ma, więc wydaje mi się, że to jest zawodnik nawet trochę za dobry na Ekstraklasę, to ale cieszymy się, że jest tutaj z nami. Jeśli chodzi o resztę, no też Hanuszek też się wydaje bardzo dobrym ruchem. W meczu z Podbeskidziem myślę, że był też takim dosyć jasnym punktem Białej Gwiazdy. Także na pewno, na pewno się cieszymy, na pewno jest to, na pewno te ruchy Wisła poczyniła na tyle dobre, że te nadzieje są. Też myślę, że te, te Wisła będzie grała fajnie pod takim kątem, że będzie chciała się utrzymać przy piłce i będzie starała się klepać, będzie starała się zdobywać właśnie w taki sposób bramki. Ale co też udało się w sparingu z Podbeskidziem zobaczyć, też myślę, że będzie trochę tej takiej gry z kontry, bo, bo to dobrze wychodziło, bo po prostu ci zawodnicy, którzy są w klubie, potrafią fajnie tą piłkę przetransportować jak najszybciej na, na połowę, na połowę przeciwnika. To też gdzieś mo- mogliśmy zauważyć. No i ogólnie, no, jaki bym tu wynik stawiał? No, ja bym chciał też jednej rzeczy, bo jak Wisła wygra za, za wysoko i, i ten mecz będzie idealny, to też będzie źle. Znaczy, nie będzie źle, bo będzie, to znaczy, że Wisła, Wisła będzie, jest super przygotowana, ale ja jednak oczekiwałbym tego, żeby jednak coś tam <laughs> jednak było do, do poprawy, a żeby po prostu całokształt wyglądał bardzo dobrze, a jednak żeby się do czegoś na koniec tego meczu przyczepić, żeby, wiecie, jak czasami forma przychodzi za szybko, to później yy, też ona szybciej, że tak powiem, spada. I, i, i mam nadzieję, że jednak będzie to dobry mecz w wykonaniu Wisły, że będzie dużo sytuacji, że Wisła będzie ten mecz kontrolowała, że będzie zespołem po prostu lepszym, ale jednak, że gdzieś tam będziemy mogli się przyczepić, nie wiem, do nawet skuteczności, tak? Że na przykład mieliśmy dziesięć sytuacji, a skończyliśmy tylko, no nie wiem, trzy czy cztery. Yy, więc myślę, taki wynik dwa zero dla Wisły Kraków byłby najlepszy. Jestem, jestem ciekawy, kto na przykład z młodzieżowców wystąpi, czy na przykład, no wydaje się, że mm, Piotruś Starzyński no, pojawi się, bo on, on naprawdę super wygląda w tych wszystkich sparingach. Mu oczywiście brakuje jeszcze takich liczb w Ekstraklasie, ale mam nadzieję, że w tym sezonie to nam wszystko wyśrubuje. Na pewno też Konrad Gruszkowski jest jak najbardziej brany pod uwagę. No, no w ogóle skład Adrian Gula ma tak swoją drogą na niektórych pozycjach naprawdę ból głowy, bo tych zawodników jest naprawdę, naprawdę sporo i, i to jest taki pozytywny ból głowy, aczkolwiek no właśnie, no właśnie, tutaj na pewno nie zazdroszczę trenerowi, ale aczkolwiek od przybytku głowa tak bardzo nie boli, także no może lepiej, że jest tak, a nie w drugą stronę. No i jak popatrzycie na zawodników, którzy no nie zagrają w tym spotkaniu, których pozwoliłem sobie wymienić, czyli Uryga, Mehremić i Plewka, to są zawodnicy, którzy no jak najbardziej mogą być, jak oczywiście będą gotowi do gry, to są zawodnicy do pierwszego składu, więc rezerwy również są. A jeszcze pamiętajmy, że być może szeregi Białej Gwiazdy, no może, musi zasilić napastnik, bo, bo jest to jak najbardziej, jak najbardziej potrzebne. E, oczywiście też o tym nie powiedziałem, a, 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 a że tak powiem, jest to też istotne. Jan Kliment zagra w tym spotkaniu, w każdym razie będzie do dyspozycji trenera. Udało się ten um, uraz wyleczyć. Tak naprawdę on już mógł być gotowy na, na Podbeskidzie, w sensie na ten sparring, ale, ale nie, chce, nie chciano ryzykować i myślę, że to była mądra decyzja. E, Także, także myślę, że Kliment zagra nawet w podstawowym składzie. Jak nie zagra, no to wejdzie pewnie z ławki. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Jestem szalenie ciekawy, jak się ten mecz zakończy. Mam nadzieję, że podsumowanie również będzie przebiegało w takiej no, fajnej atmosferze, zwycięskiej atmosferze. Tego sobie życzę sobie, Wam oraz oczywiście samym zawodnikom Białej Gwiazdy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Wam za ostatnią aktywność na tym kanale. Bardzo się z tego cieszę, zawsze miło mi jest, jak jest dużo komentarzy, jak są fajne wyświetlenia, jak są fajne opinie, bo to zawsze nas wszystkich, mnie szczególnie, motywuje do pracy. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, do usłyszenia, piona!